Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, transmisja eksperymentalna, jedyna w swoim rodzaju. YouTube właśnie wysłał mi informację, że transmisja jednocześnie w pionie i w poziomie ma już w tej chwili działać, więc robię takie doświadczenie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Używam do tego zupełnie innego oprogramowania niż zwykle, dlatego no, zobaczymy, co to będzie. No i sprawa, o której chciałem Wam powiedzieć właśnie, to jest sprawa związana z opalami i z tym, o czym mówiłem o opalach do tej pory. Mianowicie okazało się, że na czacie, czat został całkowicie, znaczy nie czat, tylko komentarze zostały zaspamowane przez Opal Spectrum. Sprzedawcę, który używa nieprawidłowej nomenklatury po to, żeby zwodzić czy oszukiwać klientów dotyczącej barw opali, dotyczącej opalizacji, rodzajów opalizacji. I do tego wydaje mu się, że to jest fajne, że to jest śmieszne. I no, argument jest taki, że ja pokazuję jakiś tam artykulik GIA, a on też mi tam wysłał jakiś artykuł i tam było coś napisane o dubletach i tripletach. Słuchajcie, to jest tak. Aha, i sam jeszcze powołuję się na jakieś organizacje w Australii, dokładniej między innymi na taki portal Opal Auction, gdzie jest pokazana jakaś tam klasyfikacja wymyślona przez tych ludzi, klasyfikacja opali. No i on uważa, że to jest jego, że to jest właśnie wyznacznik w ogóle wszystkiego w branży. Otóż słuchajcie, skończyło się to tak, że ja zablokowałem na czacie, znaczy zablokowałem go na kanale, bo nie lubię, jak ktoś spamuje i ktoś na siłę chce wprowadzać ludzi w błąd. Ten kanał jest właśnie po to, żeby ludzie, żeby ci, którzy mogą kupować biżuterię, żeby wiedzieli, z jakimi nieuczciwymi praktykami mogą się spotkać na rynku. Między innymi właśnie takimi jak stosowanie kłamliwych klasyfikacji różnych materiałów, które mają służyć temu, żeby człowiek zapłacił na przykład za dużo za jakiś rodzaj materiału gemologicznego. Jest tego sporo i ja uważam, że klienci muszą sobie z tego zdawać sprawę. Dlatego wczoraj pokazałem Wam Ten podręcznik, to jest podręcznik, tak jak jest Colored Stone Grading Lab Manual, czyli to jest podręcznik do GIA, do oznaczenia kamieni szlachetnych i tutaj pokazywałem Wam w dziale Phenomenal Gems, pokazywałem, jak prowadzi się grading opali i że, bo tam chodziło o wzory opalizacji, wzór opalizacji według GIA to jest Pinfire, Flash i Harlequin i nie ma innych. Wszystkie inne to są wymysły ludzi, którzy sprzedają opale po to, żeby w jakiś sposób, w taki romantyczny sposób, pokazując jakieś tam rzeczy, które oni widzą w tych opalach, żeby zwiększyć atrakcyjność opali, zwiększyć ich rzadkość albo w każdym razie podnieść cenę i ułatwić sobie sprzedaż. No i teraz argument był między innymi taki, że właśnie jest jakieś stowarzyszenie opali, jest jakieś coś gdzieś tam w Australii, jest między innymi ten portal Opal Auction i na tym, że tam zupełnie inne rzeczy mówią niż to, co ja mówię. Słuchajcie, to, co ja wam mówię, to jest dorobek GIA, czyli pokażę jeszcze raz, że to jest według tego podręcznika wszyscy liczący się na świecie gemolodzy powinni oznaczać kamienie szlachetne wszelkiego rodzaju. GIA jest już ponad 100 lat, już funkcjonuje na rynku, czy około 100 lat, bo to właśnie tak mniej więcej w latach 20. zostało powołane do życia i od tamtego czasu stoi na straży rynku. Stoi na straży rynku, żeby właśnie nie zdarzało się tak, że pewni nieuczciwi sprzedawcy zaczną opowiadać o kamieniach szlachetnych jakieś rzeczy, które są nieistniejące. No i zobaczmy sobie w takim razie na to Opal Auction, jeżeli tak nas tam Spektrum Opal wysyła do tego koniecznie, to już Wam pokazuję. To jest ten portal, to jest wzięte z internetu. Wygląda pięknie, pięknie zrobiony, oczywiście portal sprzedażowy i no, można tutaj kupić sobie różne rodzaje opali. Nie będę wam pokazywał, jakie ceny. Jeżeli ktoś chce, to może się tam udać do tego miejsca i znaczy na ten portal i zobaczyć.
No ale tutaj mamy na samej górze Who We Are. Who We Are, czyli kim jesteśmy. Jakby ktoś nie wiedział, About Us, czyli o nas. Zakładka. No i popatrzcie, pierwsza linijka, co jest napisane w 2024 Wayne, pasjonat i entuzjast opali. Entuzjasta opali. Wystartował z tym wszystkim. Oczywiście tu tych entuzjastów i jest więcej, bo tu widzę, że dość dużo osób, jak widać, się tym zajmuje. No ale to są cały czas entuzjaści. Zestawianie ich wiedzy z wiedzą najbardziej szanowanego Instytutu Gemologicznego na świecie jest po prostu śmieszne, albo raczej żałosne, może nawet nie śmieszne, tylko żałosne. I oni tu rzeczywiście, jak widzicie, na samej górze mamy Opal 101, czyli to jest taki samouczek dotyczący opali. No i oni tutaj wypisują różne rzeczy o opalach, między innymi bzdury o body tone, czyli właśnie, że tam opale czarne to są do N4. Takie informacje tu rzeczywiście można wyczytać. Zresztą pokażę wam to gdzieś tutaj jest, że to są opale do N4, to są czarne. Od N5 do N6 to są szare. No to jest bzdura. Pokazywałem wam wczoraj, jak wygląda klasyfikacja opali. Oczywiście grupa entuzjastów może sobie tak uważać, natomiast gemolog musi wiedzieć, jak jest i musi oceniać prawidłowo. Niestety na podstawie tych informacji pochodzących od entuzjastów na podstawie tych informacji pochodzących od entuzjastów, jeżeli ktoś buduje swoją legendę dotyczącą swoich kamieni, no to zwyczajnie rynek oszukuje i nie ma tutaj o czym mówić. Klasyfikacja jest jedna, klasyfikacja jest GIA. Nikt inny nie zrobił klasyfikacji, która byłaby klasyfikacją oficjalną. Klasyfikacja według CIBJO nie istnieje. Tam istnieją tylko informacje dotyczące dubletów i tripletów i tej mozaiki opalowej, która jest takim multipletem, którego nie nazywamy multipletem opalowym, tylko mozaiką opalową i zasadniczo wszystko. Z jakiegoś powodu branża opalowa nie ma ochoty stworzyć oficjalnej klasyfikacji. Jeżeli rzeczywiście istnieje klasyfikacja jakiegoś stowarzyszenia opali, czy górników opali, czy sprzedawców opali, czy kogokolwiek, to oni mają możliwość nawiązania relacji z GIA i wpłynąć na zmianę klasyfikacji, którą GIA posiada. Istnieje taka możliwość, nikt tego jednak nie robi. W związku z tym oficjalną klasyfikacją opali, jedyną w tym momencie jest to, co Wam pokazywałem wczoraj i o czym mówię dzisiaj. Pamiętajcie o tym, szczególnie W tym kontekście, że w internecie jest masa, masa oszustw, masa ofert, które oferują opale niewłaściwie opisane, opisane niezgodnie z obowiązującą klasyfikacją tych kamieni. Dlatego, słuchajcie, w takiej sytuacji jedyne, co mogę wam polecić, to nie kupować opali. Bo jeżeli prawdopodobnie, kupując to tak prawdopodobnie zostaniecie oszukani w taki czy inny sposób, to lepiej po prostu się wstrzymać. Raz, że kupując opal, kupujecie kamień, który się wam rozleci sam z siebie najprawdopodobniej. No a po drugie jeszcze sprzedawca przy sprzedaży was oszuka, bo zastosuje sobie klasyfikację wprowadzoną przez opalowych entuzjastów, zamiast stosować klasyfikację, która jest wprowadzona przez Instytut Gemologiczny najbardziej uznany na świecie. Dlatego sugeruję ostrożność albo właśnie wstrzymanie się do czasu, aż rynek opalowy nie zacznie działać uczciwie i żeby można było rzeczywiście uczciwie kupić opal taki, za jaki się płaci. Bo ceny, które na przykład na tym Opal Auction, na tym portalu Opal Auction się znajdują, są gigantyczne i są mocno wygórowane w stosunku do tego, co można znaleźć na rynku u sprzedawców profesjonalnych, działających uczciwie. Znam kilku sprzedawców opali uczciwie działających na rynku Wielkiej Brytanii i tam nikt nikogo nie będzie oszukiwał, że opal N4 to jest opal czarny. Nic z tych rzeczy. Oni nie muszą oszukiwać. Oni po prostu są uczciwi. Te opale, które są czarnymi opalami, sprzedają jako czarne, te, które są szare, sprzedają jako szare i mają swoich klientów, którzy mają więcej pieniędzy, w związku z tym oni kupują te opale czarne. Ci, którzy kupują opale szare, płacą za opale szare i całość działa uczciwie. Nie trzeba oszukiwać, żeby skutecznie działać na rynku. Najwyraźniej nie wszyscy to rozumieją. No i sprawa wygląda tak, jak wygląda, a Spektrum Opal chce zaspamować i wprowadzać w błąd, bo to jest po prostu po to, żeby on chce wprowadzać w błąd ludzi po to, żeby wyrobić w nich błędne przekonanie, że klasyfikacje opali wymyślone przez kogoś tam, przez jakąś grupę entuzjastów są ważniejsze niż te oficjalne klasyfikacje, które występują na rynku. No i niestety, zresztą to samo podobny problem jest z tymi dubletami i tripletami. Tutaj sprawa jest bardzo prosta. Jeżeli on tam, Opal Spectrum mi wysłał artykuł, który został zamieszczony w Gems and Gemology. Ok, ale to nie był artykuł GIA. To był artykuł jakiegoś tam autora, który opisał, jak się tworzy opale, jak się nie opale, tylko dublety i triplety się tworzy. I okej, on napisał po prostu, jak to się robi. Natomiast klasyfikacja dubletów i tripletów jest opisana w podręcznikach GIA do gemologii. Ale żeby mieć dostęp do podręczników GIA do gemologii, to trzeba być gemologiem, trzeba ukończyć kursy w GIA. Dlatego uważajcie na oszołomów na rynku, uważajcie na ludzi, którzy chcą się podeprzeć jakimiś szczątkowymi informacjami, które wyczytają w internecie i robią na tym biznes, że oszukują swoich klientów, tak jak ci entuzjaści z Opal Auction, wprowadzając jakąś klasyfikację opali, która w ogóle nie ma swojego odbicia w prawdziwej klasyfikacji gemologicznej. Uważajcie na to, bo tego jest dużo w internecie i wygląda na to, że to oszukiwanie jest na tyle intratne, że branża woli oszukiwać, niż stworzyć klarowną klasyfikację i dogadać się z GIA, dogadać się z największymi laboratoriami gemologicznymi na świecie po to, żeby oni zmienili swoje oficjalne klasyfikacje w taki sposób, żeby one pasowały w jakiś sposób do tego, co wymyślono. Okazuje, po prostu to się nie opłaca. Najwyraźniej branży się nie opłaca. Lepiej zaciemniać obraz, lepiej udawać, że opale szare są opalami czarnymi. Po prostu to się najwyraźniej bardziej opłaca. Miejmy nadzieję, że klienci to zrozumieją jak najszybciej i nie dadzą się nabierać na takie właśnie farbowane lisy, czyli opal szary, który powinien być dużo tańszy, kupiony jako opal czarny, bo komuś się tak wydaje, jakiemuś entuzjaście, że no w sumie to nieważne, czy sprzedaje opal czarny, czy opal szary. Ważne tylko, żeby sprzedawał za pośrednictwem portalu Opal Auction. Przestrzegam i tyle, co mogę zrobić dla Was. Ja mogę tylko i wyłącznie uczyć, tylko i wyłącznie pokazywać przykłady takich nadużyć i pokazywać i przestrzegać przed tym, czy pokazywać, jak bronić się przed takimi nadużyciami. No i właściwie to, co ja widzę w tym momencie, jedyny sposób, ponieważ jest to bardzo powszechne, wielu sprzedawców robi to w ten sposób, nawet przywoływany przeze mnie kody Opal, co mnie dziwi, bo zarówno no, miałem osobiste kontakty, w sensie rozmawiałem i z Andrew, i Andrzej Cody i no właśnie, i zapomniałem imienia. Rozmawiałem z obydwoma właścicielami tej firmy, podobno największej na świecie. Dlaczego oni to robią? Nie wiem. Mieli działać w CIBJO, nic z tego nie wyszło. Nie zrobili księgi opali. No i być może właśnie to jest dzisiaj problem, być może to właśnie ciąży branży. No ale jeżeli nikt tego nie będzie chciał w żaden sposób uregulować w branży, no to cały czas obowiązująca jest jedna klasyfikacja, jedna istniejąca oficjalna klasyfikacja, klasyfikacja GIA, taka, która wprowadza te klasy, o których mówiłem Wam wcześniej w poprzednim materiale. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.